Dzisiaj zabieramy Was na najprostszy czterotysięcznik, najprostszy alpejski czterotysięcznik, czyli na Breithorn. Przejdziemy jakieś trzysta metrów przewyższenia, hmm, ale jakie widoczki, zobaczcie sami. Na Breithorn możemy się dostać na kilka różnych sposobów, ale my wybieramy ten najprostszy, czyli ruszamy z Zermatt kolejką aż do końcowej stacji, czyli na Klein Matterhorn.
Przygotowane. No to ruszamy z Szwarcji w stronę Klein Matterhorn, czy tam Glacier Paradise.
Teraz pociśniemy w dół.
Ostatnia przesiadka. Idziemy teraz takim olbrzymią kanapą.
Also die Idee ist, die Fleischexpedition sagt halt eben, äh, wenn du halt sechs Wochen jetzt oder fünf Wochen im Basislager bist, dann gibst du auf eine Zelle zu eine Höhe, aber deine Leistungsfähigkeit wird nicht.
Skałą.
Wenn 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 mal
Hat die auch.
No i jesteśmy, trzy tysiące osiemset dwadzieścia metrów i już stąd ruszamy.
Halo, halo! Idziemy sobie z Glacier Paradise na Breithorn.
Jest to nasz czwarty dzień w szwajcarskich górach, więc aklimatyzację mamy już za sobą. Więc teraz nie zostało już nic innego jak skoczyć się tam podziwiać, jak to tam wygląda. Początkowo trasa biegnie wzdłuż wyciągu narciarskiego, aż dochodzimy do charakterystycznego znaku Achtung, Attention, Attenzione, skąd biegnie wydeptana ścieżka, łatwo widoczna już praktycznie aż na sam szczyt. Ubieramy raki, no i śmigamy dalej.
Idziemy się tam podziwiać.
Kilka nocy z rzędu były mrozy, dlatego podjęliśmy decyzję, że jednak nie zabieramy liny, ale pamiętajcie, że pomimo tego, że jest to taki prosty szczyt, jest to teren lodowcowy, więc rekomendujemy zabrać tą linę. Obserwujcie warunki i decydujcie mądrze.
Ponad cztery tysiące. Tam na dole Zermatt, Matterhorn. Cześć.
Jest to nasz pierwszy czterotysięcznik, no i jednak czuć, że jak się wychodzi pod tą górę, to energia już nie jest taka sama jak na jakiś niższy szczyt.
Szczelina.
Po wyjściu na ten szczyt możemy powiedzieć tylko jedno, że jeśli możesz, to, to idź się tam podziwiaj, bo na serio widoki są mega masne. Z powrotem śmigamy tą samą drogą do górnej stacji kolejki. No i właśnie, jest to też ciekawe miejsce, bo mamy tam taras widokowy, naprawdę godny polecenia, więc nawet jak ktoś nigdzie nie chce iść dalej, to, to warto tam, warto tam się wybrać.
Mój myszol też był na czterech tysiącach. Wow.
No oczywiście jakby mogło zabraknąć restauracji i sklepiku z jakimiś tam drobnostkami pamiątkowymi. Jest też jaskinia lodowa.
No idziemy sobie takim lodowcem. Mm-hmm. Barierka z lodu, rzeźby z lodu. No ale fajnie tu wyszkrobali.
O, ale to ładne.
Matterhorn Bar. Co, odkryliśmy taką zjeżdżalnię, że sobie można zjechać w ogóle tutaj. Paula, poczekaj. Jedziesz już?
No ja chcę jechać.
No to Paula jedzie. Dobra, dawaj. Uuu.
Ale kur zimno mi w tyłek.
No i mamy też takie kino. Siedzi się w jajkach, no i się filmuje.
Pić browarka na szpardzi.
Czuję się jak milioner.
To fajnie.
Patrz, mamy ładną, słodką płatkę wspólną.